Miała być obrona wolności słowa, był atak na rząd i media publiczne. Marszałek Tomasz Grodzki w swoim telewizyjnym orędziu przekonywał, że podatki nałożone na media komercyjne okażą się dla nich nie do udźwignięcia. Wiele redakcji zniknie z rynku. Emocje wielu Polaków wzbudziła jednak nie tylko treść orędzia. Konrad Wąż.
Marszałek Senatu Tomasz Grodzki z Platformy Obywatelskiej porównał protest prywatnych, często zagranicznych koncernów medialnych, które nie chcą dzielić się z Polakami swoimi zyskami, do wprowadzenia stanu wojennego.
Szanowni Państwo, wczoraj zamilkł. 13 grudnia 1981 roku złowieszczy mrok stanu wojennego też zaczął się od braku teleranka i wyłączonych telefonów.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej.
To jedna z najczarniejszych kart historii Polski, nakreślona przez komunistów, którzy zabili wówczas blisko 100 Polaków walczących o wolność.
Awanturnikom trzeba skrępować ręce.
Po upadku komunizmu dziennikarskie elity III Rzeczpospolitej hołubiły komunistycznych zbrodniarzy, zresztą z wzajemnością.
Jest pan, można powiedzieć, arystokracją dziennikarską.
Tak chwalony przez Jaruzelskiego Tomasz Lis jest dziś jedną z twarzy protestu mediów, o którym mówił Tomasz Grodzki.
Po raz pierwszy od prawie ćwierć wieku nie ukazały się wczoraj fakty, moje drogie dziecko. Nigdy nic takiego nie przyszłoby mi do głowy. Ten koszmar, który spotkał Polskę, był niewyobrażalny. Wciąż jest.
Zbrodnie, m.in. stanu wojennego, nie zostały rozliczone, a Jaruzelski chowany był z honorami.
Żegnam dzisiaj prezydenta czasów przełomu ustrojowego w Polsce, Wojciecha Jaruzelskiego.
Także dzięki osłonie medialnej, jaką byłym kacykom zapewniły niby wolne media.
Może co? Może się od generała teraz.
Właśnie dlatego orędzie marszałka Grodzkiego oburzyło ofiary stanu wojennego. Emocji na antenie TVP Info nie krył widz, który w 1981 roku za działalność opozycyjną został zmuszony do wyjazdu z Polski.
Dzisiaj dostałem od pana marszałka w buzie. Porównywanie sytuacji obecnej, tej retoryki stanu wojennego i tego porównywania, że nie było teleranka z nocy z 12 na 13 grudnia pamiętnego roku, jest to obrzydliwe i manipulowanie, w tym momencie manipulowanie faktami do sytuacji, która jest nieadekwatna do tego, co wczoraj miało miejsce, to znaczy sprawa podatku.
Przeciwko nakładaniu na nie kolejnych drakońskich podatków, wolne media płacą w Polsce podatki. CIT, VAT, opłaty za koncesje i inne daniny publiczne.
W tej sprawie, wbrew temu, co twierdzi marszałek Grodzki, jest wiele wątpliwości. Gazeta Finansowa opisała, jak ze swoich zobowiązań podatkowych wywiązują się koncerny medialne działające na polskim rynku.
To zestawienie pokazuje wysokość podatków, jakie w tym samym okresie zapłaciły dwie komercyjne grupy medialne. TVN, który zanotował ponad 9 miliardów złotych przychodu, zapłacił tylko 70 tysięcy złotych podatku. Polsat przy podobnym przychodzie 128 milionów złotych.
Każdy powinien płacić, ale zgodnie z wynagrodzeniem. Jeżeli pani mało zarabia, powinien pani mało oddawać, bo pani się nie wzbogaca. A jeżeli ktoś zarabia takie krocie, że nie ma co z tymi pieniędzmi robić, no to dlaczego go nie opodatkować bardziej? No przecież no to na co można wydać jeszcze? No to se dwa auta kupi ktoś.
Pieniądze z nowej daniny nałożonej tylko na najbogatsze koncerny medialne mają być przeznaczone na służbę zdrowia i kulturę. Na razie zasilają głównie konta właścicieli, prezesów i celebrytów mediów komercyjnych.
Oby ich czerń nie zwiastowała czarnej nocy rządów autorytarnych, których następnym krokiem może być wyłączenie internetu.
Sprawdzamy, jak wyglądała wolność internetu w czasach PO-PSL. W 2012 roku autor satyrycznej strony antykomor.pl, kpiącej z ówczesnego prezydenta Bronisława Komorowskiego, został skazany na rok i 3 miesiące kary ograniczenia wolności, połączone z 40 godzinami prac społecznych każdego miesiąca. A to już protesty przeciw umowie ACTA, którą próbował przeforsować rząd Donalda Tuska. Gdyby porozumienie weszło w życie, możliwa byłaby cenzura internetu.
Czasem tak zwane media publiczne dostają z naszych pieniędzy co roku gigantyczną kwotę 2 miliardów złotych na swoją działalność.
To kolejna manipulacja. Media publiczne nie otrzymały żadnych dodatkowych pieniędzy, a jedynie rekompensatę za utracone wpływy z powodu ustawowego zwolnienia części osób z płacenia abonamentu radiowo-telewizyjnego. Takie rozwiązanie jest efektem wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który zapadł w czasie rządów koalicji PO-PSL. W Polsce publiczne wsparcie dla TVP i Polskiego Radia jest znacznie mniejsze niż w Niemczech, Wielkiej Brytanii czy Francji. Co więcej, rekompensata nie pokrywa całości strat spowodowanych nieopłacaniem abonamentu, do czego publicznie namawiał Donald Tusk, kiedy był szefem Platformy Obywatelskiej. I to właśnie dzięki rekompensacie abonamentowej Telewizja Polska mogła zapłacić za przygotowanie oraz emisję wystąpienia marszałka Grodzkiego.
Gwarantuje pluralizm i obiektywne przedstawianie rzeczywistości. Stanowią tabu przed zalewem jednostronnej.
Konrad Wąż, Wiadomości.
Debata wokół